Halo, halo, hej, siemano, ja jestem Hawajes i witam was w następnym odcinku z gry Let's Play is... Let's Play is Minecraft, tak, już mi się kurde pomyliło. No witam was w następnym odcinku z Let's Play is Minecraft. I tak jak pamiętacie, no to ostatnio tutaj kurde my byliśmy w tej twierdzy, noc była strasznie ciężka, tutaj kurde potwory się do mnie dobijały i w ogóle, ale stwierdziłem dziś yy, po prostu już yy, wyruszamy w stronę mojego domku, czyli gdzie tutaj było. Yy, tutaj sobie zapisałem na kompasie, bo myślę, że wrócimy tutaj do tej twierdzy, tak to sobie to nazwałem. Yy, tutaj jest do mojego domku, yy, tak, droga. Yy, no i co mogę powiedzieć, pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subika. Yy, no i wam w ogóle powiem, yy, ten odcinek nie, nie był planowany, ale stwierdziłem, że go nagram. E, planowałem nagrać farminga, ale się wkurzyłem, bo tam e, nie szło mi po prostu. Ale no tak, krótko mówiąc, powiem wam tak. Po prostu stwierdziłem, że pierdzielę e, tego, że pierdzielę tego, że pierdzielę tego farminga i nagram sobie Minecrafta, tak. Pobrałem sobie tekstur paka. E, to muszę przyznać, kurde, że tekstur paki są zaje fajne. Muszę polecić. E, e, no. Na pierwszy rzut oka w sumie nie widać dużych różnic tek- teksturowych. E, no może troszeczkę złoża się różnią, na przykład tutaj, tak jak widać, ruda żelaza. I mój ekwipunek, tak jak widać, mieczyki są takie małe. Yy, kusza się trochę różni i wiele innych rzeczy, no. Ale kontynuując yy, naszą wyprawę. Zauważyłem, że tutaj spadł śnieg, tego śniegu chyba tutaj nie było, więc ciekawie. I myślę, że jeszcze zobaczymy sobie, czy coś ciekawego jest na tych statkach, bo mnie bardzo te statki zainteresowały. Czy ja mam toporek? Mam nederytowy toporek. To poproszę go tutaj i rozwalamy to, dawaj mi to. No i wsiadamy na naszego osiołka tutaj. Yy, zapchany jest jakimiś duperelami, kurde, ten... Też mam tutaj sporo rzeczy, mam tutaj strzały w E Q, mam. Dobra, no i myślę, że jedziemy. O kurde, ty co tu się stało? Yy... Tam są dziwne rzeczy jakieś. Yy, mo może uda mi się, kurde. <clears throat> Może uda mi się dzisiaj już dotrzeć do domu, a jak nie, to tutaj gdzieś jeszcze w terenie yy, będziemy spali. Yy, tak. No i co mogę powiedzieć? Yy, o, tutaj w ogóle jakieś jeziorko jest. Czekaj, a to jest morze? Czy co to jest? Nie, tutaj mamy, tutaj widzę są bagna. Kurde, tylko dużo to ja se tutaj nie pojeżdżę, ale w ogóle... Yy, jak już wam kiedyś opowiadałem, ten save był wielokrotnie przenosio- przenoszony du- dużą ilość razy, więc on też troszeczkę już tak trochę inaczej wygląda, to tak mogę powiedzieć, niż powinien.
Kurde, ale co tam? Nie widzę, statek jest chyba pusty, więc pokuszę się, żeby tam iść. Y, osła tutaj zostawimy, naszego osiołka sobie. Siup i płyniemy, kurde. Rybek tutaj też widzę dużo nie jest. Dobra, mamy statek opsa. O kurde, nie udało się zrobić tego tak jak chciałem. Kurde, szybciej niszcz to. Niszcz, dobra. Statek to widzę typowy kloc, kurde, tratwa trochę. Yy. Czy coś tutaj jest oprócz tej deski? Tam jest jakiś większy statek, kurde. W ogóle dlaczego tutaj... O kurde, ale laga dostałem. Mam nadzieję, że nagranie będzie... Kurde, co ja robię? Mam nadzieję, że nagranie będzie w miarę... No jak to nazwać, kurde? No będzie w miarę dobre. O, mamy... Ej, kowadło, nawet fajnie to wygląda. Dobra. Yy, tutaj są, widzę, jakieś cele. No tutaj nic nie ma w sumie. Oj, laga dostałem znowu. Co tu się dzieje? Jak, ile mam czanków? Yy, hy, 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 hy. A dobra, pierdzielę to. Yy, tak. Mm. No i co jeszcze? No widzę, że ten statek to w sumie tutaj pusty jest. Tam nic nie było. Tutaj też w, w kabinie nic nie ma kapitańskiej. Yy, ten statek mi się wydaje taki sam jak ten. Na maszt tutaj nie mogę wejść. Oj. No dobra, to wszystko. To myślę, że... Opsa. To idziemy na ten statek. I widzę, że ten statek ma drabinkę, więc będzie łatwiej trochę mi tutaj wejść. I z tego co widzę, to są bagna w ogóle. I nie wiem dlaczego, nie wiem w ogóle co tutaj te statki robią. Bagna czy jak? Kurde, sam nie wiem już. Wow, ten statek już jest większy. Też nawet ciekawy w sumie, jest ładny w sumie, mi się podoba. Za dużo razy w dzisiejszym odcinku powiedziałem w sumie już chyba, no, nie chyba. Chyba, chyba też mówię za dużo chyba. Kurde. Y tutaj, nie wiem jak to nazwać, co to jest. To kabina kapitańska chyba nie jest. O, tu się gdzieś wchodzi. Wow, ty co tutaj? Ty, o, ty co tutaj się... Okej, aha, dobra, no to wychodzi, że tutaj też nic nie ma tak naprawdę. To kurde, co już, słońce zachodzi, kurde. No nie mówcie, że tutaj będę spał na tym statku. Yy, tutaj zeszłem, no tutaj na górze nie byłem, a tutaj... Kurde, trochę bieda, ja myślałem, że ja coś znajdę na tych statkach, a tutaj się okazuje, że ten wygląda dosyć interesująco. Ten pewno jest taki sam też. U, o kurde. Co tu... Co tu jest, kurde, dobra. Uj, powietrze się ginie już. Głodny się zrobiłem w ogóle. No dobra, myślę, że...
Z racji, że się noc robi, to najwidoczniej wygląda na to, że przenocuję na tym statku sobie. Kurde, co tu się dzieje, że nie mogę, dobra. Nie musiałem tego w sumie rozwalać, pyk. Statek tutaj jest dosyć mały, kurde, widzę. Aha, tutaj tam była jakaś skrzynka. No dobra, jak jest noc, to myślę, że wejdę do tej kabiny kapitańskiej. Kurde, strasznie tu ciasno jest. Dobra, mamy piecyk. A ja w sumie mam jedzonko już gotowe. Yy, wziąłem łóżko, wziąłem. To rozstawię sobie je tutaj. A tutaj nie mogę, to tutaj pyk. I zobaczę, co tutaj. O kur... <gasps> Co tu? Tutaj była skrzynka? Ty, nie wiedziałem w ogóle. Czekajcie, tutaj coś widziałem, aha. Jak to jest tutaj? Dobra. Yy... Robi się już w ogóle ciemno, jeszcze sobie zobaczę mniej więcej okolice, gdzie ja jestem. Tak, bo ja tam osiołka zostawiłem, ty, a już bym chciał iść, kurde. Yy, dalej w podróż. Osła zostawiłem, kurde, tam. To będę musiał się i tak wrócić, w sumie jakoś obejść to jezioro, czy nie wiem jak to nazwać, kurde. Na tym teksturpaku to wszystko strasznie dziwnie wygląda, mam na myśli wodę. Te, te rzeczy mi się nawet podobają, dobra. Noc się zrobiła. Myślę, że nie ma co czekać, zanim się zaczną potwory pojawiać, już się pojawiły. No dobra, nie będę pierdzielił, tylko kurę, pójdę spać, jeszcze sobie tutaj zjem coś. O, o kurde. A dobra, a już idę spać w kimono. Um. O. Krótka noc. No, tak to mija ten dzień w Minecraft. Zjemy sobie śniadanko. I... O kurde, ło, nie chciałem tu dziur robić po tym statku. Chciałem się dowiedzieć, co tutaj jest, bo ja widzę tutaj skrzynkę jakąś tajemniczą i to mnie zaintrygowało. Co w tej skrzynce może być? Śru, buru, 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 szybciej te deski rozwalaj tym toporkiem, kurde. Dup. Aha, okazuje się, że ta skrzynka była pusta i... Fu, nie chcę tego. Dobra. Yy, płyniemy, bo kawałek mamy do przepłynięcia w sumie. No, no i tak jak widać tutaj płyniemy. Ten tekstur pack w sumie nawet fajny jest. No, no i co mogę powiedzieć jeszcze? O, ty, tutaj tak jakby się... Nie wiem jak to nazwać. Yy, też nie mam skina, bo niestety coś tam mi się z netem zaczęło pierdzielić, ale cóż. Yy, no, bo ja za dużo, kurde, gadam się, rozgadałem. Yy, to, to jest mój osiołek, czekał grzecznie. Yy, no, tutaj tak jakby się zmieniają trochę kolory wody, to zauważyłem. Dobra, kurde, opa, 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 opsa, pyk. Dobra, dobra, jedziemy dalej, towarzyszu broni, kurde. Nie chciałem tego, chciałem tak.
Tak chciałem, o. Dobra, to gdzie to trzeba jechać? Gdzieś pokazuje, że tam. Ale wioska jest tam. Więc coś, coś czuję, że ten kompas mnie oszukuje. Chyba źle se wtedy usta... Co tutaj jest za domek jakiś? Czy coś tu się respi? Co tu jest? Świ... Nie, dobra, ja, ja uciekam stąd. Ty, pustynia tu jest, ja cię pierdzielę. Kurde. Pustynia tu jest, ja cię kręcę. Nie wierzę, serio? To jak tą pustynię obejść? Ty, tutaj znowu woda jest. Kurde. I tak wychodzi, że muszę jakąś przeprawę zrobić sobie. Tutaj ocean jest. Dobra, tutaj widzę jest creeper? Ty, co ten creeper robi? Tutaj widzę jest dosyć płytko, więc spróbuję tutaj się przeprawić przez to. Ty, co się z tym, co się tutaj dzieje, kurde, z tym światem? Dlaczego tu jest drewno w wodzie? Pierwszy raz coś takiego widzę. No dobra, tam przeszłem, no ale tutaj, kurde, głęboko jest strasznie. Przepłynę to czy zatonę? Zatonąłem. Osiołek, nie mam marchewek. Kurde. Dawaj, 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 do brzegu, do brzegu, do brzegu, dobijaj. Dobra, muszę zsiąść z niego, on sobie wypłynie i będzie lepiej, o. Dobra. O, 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 teraz przez chwilę było prosto coś. Czekaj. Yy, tutaj się już widzę bagna skończyły jakieś. Kurde, ten świat to taki strasznie dziwny jest. Czekaj, tutaj są jakieś laski. Czekaj, gdzie to mi pokazuje? Yy, pyk, pyk, tutaj hyc. Źle, ta, dobra, tak, okej. Kurde. Ty, o, ale tu jest las, kurde, dosyć spory. Nie pamiętam, kurde. Nie pamiętam, żeby tego, taki las był u mnie. No ale cóż, świetnie. Świetnie, kocham moją klawiaturę. Takie piękne momenty mi psuje, kurde. No i odcinek się spierdzielił przez głupią klawiaturę. Świetnie. Świetnie. Dobra. Trzeba zrobić hard reset. Niestety. Dobra, rozbijamy tu obóz. Niestety nie dotarliśmy jeszcze do domu. Kurde. Tutaj gdzieś się trzeba... O, jaskinia jest, idealnie. Ideolo. O kurde, ałaj. No faktycznie. Myślę, że w tej jaskini spędzimy y, noc na razie, tak? Jaskinia jest nawet, widzę, w miarę gites, żeby ją zalepić, żeby tutaj nigdzie nie było otwartego przestrzeni. Tutaj sobie zostawię na razie tak pyk, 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 okej. Dobra, tutaj gdzieś jeszcze jest dziura taka od tego, że tutaj tak jasno jest.
O kurde ty, ta jaskinia dosyć głęboka jest. Dobra, y, potwory nas chyba nie będą zaczepiać tutaj. Y, na głowę nie będzie padać i myślę, że z tego odcinka to by było na tyle. Ja byłem Hawajes, wy byliście wy, tutaj był mój osiołek, którego tutaj zaklinkieruję. Siedź tam, ty gościu. No i elo, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. I pa pa.